Pan fałszuje melodię, no. Pani to tak szło. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja bez nogi, ja bez nogi żyć nie mogę.
Panie, ale pan normalnie źle śpiewasz, bo pan słowa formalnie zmieniasz.
Tak szło. Daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi, dać nie mogę. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi, dać nie mogę. <laughs> Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi dać nie mogę.
Przepraszam, a nie za wesoło ci, Ferdek?
I dziękuję bardzo. I dziękuję Państwu za uwagę. Pan fałszuje melodię, no. Pani to tak szło. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja bez nogi, ja bez nogi żyć nie mogę.
Panie, ale pan normalnie źle śpiewasz, bo pan słowa formalnie zmieniasz.
Tak szło. Daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi, dać nie mogę. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi, dać nie mogę. <laughs> Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi dać nie mogę.
Przepraszam, a nie za wesoło ci, Ferdek?
I dziękuję bardzo. I dziękuję Państwu za uwagę. Pan fałszuje melodię, no. Pani to tak szło. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja bez nogi, ja bez nogi żyć nie mogę.
Panie, ale pan normalnie źle śpiewasz, bo pan słowa formalnie zmieniasz.
Tak szło. Daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi, dać nie mogę. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi, dać nie mogę. <laughs> Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi dać nie mogę.
Przepraszam, a nie za wesoło ci, Ferdek?
I dziękuję bardzo. I dziękuję Państwu za uwagę. Pan fałszuje melodię, no. Pani to tak szło. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja bez nogi, ja bez nogi żyć nie mogę.
Panie, ale pan normalnie źle śpiewasz, bo pan słowa formalnie zmieniasz.
Tak szło. Daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi, dać nie mogę. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi dać nie mogę. <laughs> Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę. Ja ci nogi dać nie mogę.
Przepraszam, a nie za wesoło ci, Ferdek?
I dziękuję bardzo. I dziękuję Państwu za uwagę.